Cześć, mam na imię Fanni Malinovska, witam. E, Teraz jesteśmy w przestrzeni Galerii KUNS(Z)T, to jest galeria Instytutu Goethego w Krakowie przy ulicy Podgórska trzydzieści cztery. Teraz zobaczyliśmy wydarzenie w ramach Tygodnia, Tygodnia Sztuki Współczesnej, KRAKERS Cracow Art Week. To wydarzenie to performance, mój performance i nazywa się Wszyscy zostaliśmy zapaleni pragnieniem szczęśliwego życia. Taki długi tytuł.
Mhm. Skąd pomysł na tytuł?
Jakby ten performance jest w ogóle o wojnie, bo pochodzę z Ukrainy, mieszkam w Krakowie już pięć lat, ale jestem związana z tym, co się dzieje w moim kraju.
Mhm. Mhm.
I ten tytuł to w ogóle jest cytat dawnogrecki, który był później znaleziony w tekstach dawnorzymskich i był przetłumaczony na język polski z języka łacińskiego.
Mhm. Mhm.
Ja myślę, że on dobrze odpowiada o tym pragnieniu do wolności, pragnieniu do zwycięstwa, no i jakby te szczęśliwe życie, w którym jesteśmy zapaleni, jakby i zapalenie to chodzi o tej motywacji ludzi, żeby dalej walczyć.
Mhm. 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 Co czułaś w czasie, kiedy odgrywałaś pod ten performance?
No, jestem tylko po performancie, więc trochę czuć to z mojego głosu. Bardzo to jest emocjonalnie.
Mhm.
W ogóle mam jako performerka wielką empatię, zawsze współczuję ludziom, osobom, zwierzętom, sztuce, drzewom, w ogóle wszystkiego, czego dotykam.
Mhm.
I czasami jeszcze pracuję jako tłumaczka wojskowa, więc tłumaczę szkolenie dla ukraińskich żołnierzy i miałam taką okazję porozmawiać z tymi osobami, które wcześniej byli osobami cywilnymi, ale dołączyli do wojska i teraz jakby walczą na froncie.
Mhm. Mhm.
I przed, jakby akurat przed ich wyjazdem na front e, rozmawiam z nimi i jakby mam teraz te poczucia, te ich wspomnienia, ta ich energię, ten ich smutek teraz transluję w tej przestrzeni Galerii KUNS(Z)T dalej e, osobom, które mieli okazję tutaj przyjść i zobaczyć.
Mhm. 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 Super, dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję również.
Le cœur d'un matelot est celui d'un soldat. Souvent dans la zone torride, la dent du tigre ou du lion, du lion, la fièvre ou la malle homicide, vient décimer nos bataillons. Alors vers la mère patrie, on voit crispé par l'agonie, dans un suprême effort, notre front se tourner en avant et notre regret unanime, chère France au pays sublime, c'est de n'avoir.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурей вітрів кавказьких! Прилинь бурей вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти, пресвята, все життя моє! Бо ти, пресвята, все життя моє! Бо ти все щастя моє!